Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto cygańskie ścieżki. Potrzebować będziemy sześć jajek. Oddzieliłam sobie białka od żółtek. Do białek dodajemy szczyptę soli, półtora szklanki cukru, trzy szklanki mąki, dwie łyżki kisielu, łyżka kakao, trzy łyżki maku, trzy czwarte szklanki oleju. Do ciasta kakaowego dodamy łyżkę mleka i tu mamy trzy łyżeczki proszku do pieczenia. Białka z cukrem ubijamy na sztywno. Pianę z białek już mam ubitą. Teraz będziemy dodawać po jednym żółtku, cały czas ubijając. Dolewamy olej i dosypujemy mąkę. Tak, składniki ciasta już mamy połączone. Zbierzemy brzegi. Należy to również przemieszać. I teraz ciasto będziemy dzielić na cztery porcje. Dołożymy dwie łyżki ciasta do kisielu. Ja mam duże łyżki. Dwie łyżki ciasta do kakao i dolejemy to mleko, które żeśmy mieli. I dokładamy dwie łyżki ciasta do maku. I ciasta w miseczkach należy dokładnie pomieszać. I później będziemy wykładać do, do formy. Do maku dodaliśmy mleka, ponieważ ciasto by było za gęste.
Należy dokładnie ciasto rozmieszać. I już mamy. Następne mamy z makiem ciasto. Ja miałam mak mielony, ale jeżeli nie mamy, może być cały. I tu już mamy następne. I jeszcze pozostało nam ciasto z kisielem. Tak, ciasta mamy połączone i teraz będziemy wykładać. Formę mam wyłożoną papierem do pieczenia dwadzieścia pięć na trzydzieści. I teraz będziemy wykładać na środek ciasta po dwie łyżki. Tworzą, tworząc się będą takie kręgi. Do środka dajemy po dwie łyżki ciasta. I tak będziemy robić. Teraz ponownie zaczynamy. Aha, tu, tu mam jasne ciasto, duże łyżki, więc sobie damy i, i ponownie zaczynamy ciasto. Z kisielem dajemy. To już wszystko wyłożymy. Damy kakaowego łyżkę i damy ponownie jasne ciasto i damy ciasto makowe.
I to już będziemy mieli, teraz damy ciasto kakaowe. I to już będzie ciasto, będziemy piekli w stu siedemdziesięciu stopniach około półtora godziny. Ja zawsze mówię do suchego patyczka. Tak, i teraz mamy ostatnia porcja jasnego ciasta. I leciutko wstrząsamy i tak przygotowane ciasto cygańskie ścieżki wędruje do piekarnika, a później zrobimy krem. Ciasto cygańskie ścieżki mam upieczone, przekroiłam na pół. I tutaj teraz zrobimy masę. Mam trzy galaretki, każdy inny kolor, rozpuściłam w półtora szklance wody. Każdą osobno. I teraz pokroję w kostkę. Ja mam już galaretki pokrojone. Pokroiłam niebieską, mam czerwoną i mam galaretkę zieloną. I tutaj mam pół litra śmietany trzydziestoprocentowej i cztery łyżeczki żelatyny. Żelatynę zalewamy wrzącą wodą i ubijamy, przepraszam, i mieszamy do całkowitego rozpuszczenia. Należy to bardzo, bardzo dokładnie rozmieszać i, i rozpuścić. I jeszcze będziemy potrzebowali cztery łyżki cukru pudru. Śmietanę ubijemy z cukrem na sztywno, dolejemy żelatynę i dołożymy pokrojone galaretki.
Śmietanę ubijamy na sztywno z cukrem pudrem. Do śmietany dodaję cztery łyżki cukru pudru i cały czas ubijam oraz dolewam całkowicie płynną żelatynę i również cały czas ubijam. Masę już mam gotową. Teraz połączymy z pokrojonymi galaretkami i wyłożymy na ciasto. Dołożymy. Ja mam trzy galaretki i będziemy mieli, i tutaj mam galaretkę. I należy masę dokładnie pomieszać i będziemy wykładać na nasze ciasto. I przykryjemy. Może ja to przechylę i będzie masa wyłożona. Tak. I ciasto damy do lodówki tak na cztery godziny. Ja zawsze mówię na całą noc, ale jeżeli nie mamy czasu, to na cztery godziny to jest wystarczająco. I teraz nakrywamy ciasto, dociskamy i dajemy do lodówki. Tak przygotowane ciasto cygańskie ścieżki wędrują do lodówki na, no powiedzmy cztery godziny. I tak oto wygląda ciasto cygańskie ścieżki. Ukroimy kawałeczek.
Moje ciasto było całą noc w lodówce, więc jest idealnie stężałe. No przepięknie wygląda. <clears throat> Przepraszam. I tak oto wygląda ciasto cygańskie ścieżki. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Ciasto cygańskie ścieżki.